Co będziemy potrzebować? Jedną cebulę, parę ziemniaczków, 5 jajek. Kroimy w takie drobne cząstki. Używamy do tego małej patelni, rozgrzewamy tłuszcz, dodajemy pokrojone ziemniaczki, solimy i przykrywamy pokrywką. Sól, taka ostra. W momencie, kiedy ziemniaki trochę zmiękną, dodajemy cebulę i zakrywamy, żeby się podusiła razem z ziemniakami. Wrzucamy to do jajek. Mieszamy, żeby tam jajko weszło w każdy zakamarek. I z powrotem na patelnię. Wyrównujemy, przykrywamy pokrywką i na małym ogniu jajka nie przypaliły. Po chwili sprawdzamy, jak tam nasze jajka się ścinają.